<laughs> Fajny jesteś chłopak, nie, nie przejmuj się, wszystko będzie dobrze. Tu wam pokażę, siemanko widzowie, dzisiaj robimy unboxing, karta Elgato Camlink cztery od mojego sponsora, czyli moich widzów, za sześćset złotych pozwala podłączyć ci konsolę do kompa i kurwa se grasz na kompie w konsolę, nie? Takie jaja, proszę bardzo. Tak wygląda, wygląda jak duży pendrive, tu wkładasz do kompa, tu wkładasz kabel H D M I do konsoli. Zobaczymy, jak to urządzenie działa. Mhm. Oczywiście zestaw nalepek i oczywiście zestaw kabli yy, w pudełku. Zestaw kupiłem na X kropka com. Też nie zapłacili kurwa za reklamę. Skurwysyny. Dobra. Teraz tak, kolejna sprawa. Czekajcie, czekajcie widzowie, bo są jaja. Jaja wielkie, cuchnące grube jaja. Dobra, mamy kabel od mojego Nintendo trzy D S. Kupiłem je za tysiąc pięćset złotych. Wsadzamy do tego pendrive'a. Widzicie? Jest w kablu. I teraz wsadzę ten kabel do komputera. Właśnie teraz. Ale wieje. Okej. Karta już jest w środku. Następnie odpalę Nintendo trzy D S. Teraz. Kurwa mać. Gdzie jest guzik do włączania? Pyk. Dobra. Jesteście gotowi? Odpalam cztery K kapturę. Przechwytywanie okna. Proszę. Cyk. Czekaj, bo to źle wygląda. Cyk, tak. Kurwa, co ja tu odpierdalam? Na cyrk. To pomniejszyć, tak. Rozcio... O lala, nie podoba mi się to. Cyk. I trzeba przyciąć te elementy do streamowania. Pyk i pyk. Mamy to? Widzicie to, widzowie? Teraz daję wyśrodkowanie. Taka panorama trochę. I tu daję kamerkę. Kurwa, plecy mnie coś bolą. Tak, Nintendo Switch. Co jest no signal? Ej! Okej, mamy raz. Co jest, kurwa? Jaki no signal? Coś jebnięty? Halo! Kartus! Ulti! Aha, bo ja to włączam i włączam. Dobra, dobra, mamy tu pada. Patrzcie. O, a jeszcze wam nie pokażę. Pyk. Proszę. Pad. Sadzam. Nintendo Switch raz. Dwa. Mamy pada. Fajne. Aktywuję kurwę. Jest. Mamy to. Raz, dwa, trzy. Oczywiście na początku sprawdzimy sobie newsy. Nowe gry, jakie mamy za darmo. Może coś. Patrzcie, jakie nowości. Jaka super jest zabawa. Ja pierdolę. Chuja tu tak naprawdę jest. Dobra. Pokémon Shield. Kapuczino. Game Freak. No co tak ścina, ty? Halo? Czemu tak ścina, kurwa? Ej, czemu tak ścina tą kartę? Elo, nie, nie robimy takich jaj. Czekajcie. Many, co tu się robi? Czemu tak jest? Poczekajcie, będzie kurwa interwencja. Ja pierdolę. O, panowie, coś... Ale pula. Coś tu się dzieje niedobrego. Niedobrze jest. Naprawdę. Aha, tu jakiś more info. Są kurwa jaja, widzowie. Są jaja. Cholipka. Muszę odłączyć kamerkę. Muszę odłączyć kamerkę na chwilę. Ja pierdolę, całe życie się coś jebie na tym świecie. Muszę wyłączyć kamerkę, przełączyć ją na inny tutaj singiel zajebany, wsadzić tu w U S B. No jak będzie, ej, jak będzie działać tak dalej, to są kurwa jaja. Ostatnio działało wszystko elegancko, teraz jest jakaś wyjebka kurwa grana.
Seryjnie, seryjnie. Okej, robimy to jeszcze raz. Zaraz uruchamiamy wszystko. O, kamera się <laughs> zawiesiła, jebana. Mhm. Aj, to jest życie. Życie streamera, nic nie wiecie o tym życiu, kurwa. Teraz się ta kamerka nie chce odjebać. Eee, no tak się nie robi, widzowie. Dobra, testujemy tą kamerę, w sensie to cztery K kapturę. O, jest git. Dobra, to jest raz. Dobra. Teraz kamerkę podłączam. Menadżer zadań, czekajcie, bo to są same problemy. Wydajność, szczegóły, historia aplikacji. Snap z kamera chyba się odpaliła dalej. Jest snap kamera, zakończ zadanie. A nie mogę odpalić kamery teraz, ja pierdolę. Jest, dobra, działa. No czemu się nie chce odpalić kamerka? Czekaj ta. Siata dajta. Snap kamera. Aha, już wiem, dobra, jest. Git. Już rozumiem, co się stało. Nałożyły się tu dwie aplikacje i mamy wszystko tak, jak powinniśmy mieć przechwytywanie. Urządzenia, chyba tu będzie dobrze. Tutaj. No, jesteśmy. Padzik jest, elegancko. Zaczynamy. Czy po wielkim powrocie ogólnie trzeba się tu w ogóle dawno nie grałem. Ja pierdolę, naprawdę dawno nie grałem. Zobaczmy, co tu się w ogóle dzieje. Jakie my mamy akcje? Pokémon, Bag, Pokemony, co my tu mamy? Raichu, Kingler, Venusaur, Charizard, Machamp, tak? Jakie mamy zadania? Pokédex. Po pierwsze trzeba zrobić kilka rzeczy. Eee, mamy do złapania mister Mima, tu, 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 tu. Okej. Zadania na mapie. Inaczej na Switchu się używa inaczej. Town map. Co mamy za zadanie? Nic nie, żadnych zadań nie mamy. Dobra, czyli skończyliśmy prak- praktycznie podstawową wersję gry. Musimy teraz pokonać wieżę. Wieżę, y, wieżę zawodniczą. Gdzieś to było. Pyk. A, będzie zasłaniać przeciwników, właśnie. No, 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 no. Tutaj, nie? Tutaj? Nie, ataki będzie zasłaniać. No to tutaj. Kurwa, no nie wiadomo gdzie ka ka kamerkę wpierdolić. E, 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 e. Mamy wieżę do zrobienia. Tak, wieżyczkę. Z kamerką się dziwnie w Pokemony gra. Ta, bo tu jest jakaś akcja, że tu się wybiera poziomy trudności. Może robimy tą walkę. Welcome to B P Shop. Nie, nie chcę, dzięki. Chcę zawalczyć, chcę spróbować swoich sił. Thank you for coming. This is the Battle Tower. Can I help you with something? I want to battle. Please select the battle format and the Pokemon you like the, pa the part. A double pa- nie, chcę single. Single chcę. Moje party jest zrozumiałe. Yeah. Y, a nie, y, czekajcie. Withdraw. Y, a trzy Pokemony mogę wybrać, tak? Dobra, wybiorę sobie i pięćdziesiąty poziom mają, tak? Wybiorę sobie Machampa, Raichu i Kinglera. Na początek, done. Pokaż, co tu masz. Fe then and you go. Okej, zaczynamy. O, zakolak. Hello, let me give you my card. What do you have a business card? You are challenged by office worker Hugo. Ale ma zakola, kurwa, dobra. Office worker Hugo to the Kinder Race. O kurwa. Spokojnie, Machamp, wybieram się. Na spokojnie. Dynamax aktywacja. Teraz zobaczymy, jaki jesteś, kurwa, kozak. Eee, Dynamic Punch, zasyp go pięściami. Fire Pledge. To nic nie zrobi na moim Machampie, kurwo. Dawaj, Dynamic Punch. Kurwa, nie trafił, no już mi się nie chce grać. Nie chce mi się już grać, serio. Ja pierdolę.
Dobrze, dobrze, ma Confuse'a. Cross chop, na spokojnie. Ma Confuse? Tak jest, sam się walnął. Dokończ go! Cross chop! Nie trafił. Ja pierdolę, ty kurwo. Nie wierzę w to! Rajczu, wybieram cię. I, ale jak to jest możliwe, kurwa? Nie trafi dwa razy jebany sterydziarz. Thunder Punch, lekko, jesteś szybszy, jesteś szybszy. Nie, on jest szybszy od Rajczu, kurwa. Ale zjebana gra. Lapras, świetnie, świetnie, masz przejebane. Załatw go Thunderem. Jesteś szybszy, Rajczu, Thunder! Tak jest, ale jak to jest możliwe, że mój super efektywny atak nie zabija go zerem? Nie wierzę, zjebana gierka totalnie, totalnie spierdolona gra. Skurwysyn. Kingler, wybieram cię. Uh, Metal Claw, delikatnie. Nie mogę jeszcze walnąć, nie, no to jest popsute totalnie już, kurwa. Przegramy jeszcze z nim. Ściszę tą muzykę, bo mnie zaczyna wkurwiać już. Otwórz mikser głośności. Co to jest? Co to jest? Nie, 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 nie. Nie chcę, nie, no, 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 no. Fight. Super effective, to co? Crab Hammer? Crab Hammer, dawaj! No i easy, kurwa, za kolaku zajebany, elo! Wyjebane mam na ciebie. Zabieraj tego bizona mi stąd. Easy, brawo. Fotkę wali i spierdalaj. Nice. Uff, dwa B P zarobione. Ciężki. You... Would you like to continue battling? Yes, keep battling. Co to jest? I'm the president of my school, Pokemon Club. Dobra, co tu mamy? Schoolboy Reu. Znam go. Ksatu. Dobra, idealnie, Rajczu go wyjaśni. Machamp, wybieram cię. Not very effective. Dobra, knock off, knock off, delikatnie. Świetnie, jeden strzał, brawo, brawo. Co to kurwa jest? Wish? Życzenie? Co to kurwa za atak? Knock off! Walnij mu packę w łeb. Tak jest, to jest to. Elegancko. Trzymaj się, Machamp, garda, w, wąsko łokcie trzymaj. Co to jest? Jakaś kurwa wróżka zajebana. Fight. Okej, knock off. Fake out. O kurwa, oszukaństwo. Wyjebał mi lepca na, na otrzeźwiałkę. Nie mogę się ruszyć. Knock off, powtórz to. Thunder Wave, spokojnie. Naelektryzował mnie, jestem sparaliżowany teraz. Nie mogę się ruszyć. Kurwa, no nie wierzę w to, ale mnie poklikał. Jeszcze raz, knock off, zajeb mu. O kurwa, nie mogę się ruszyć, dlaczego? No i koniec, Machamp, wracaj. Wow, nice Machamp! Jeszcze mu zajebał, dobrze, bardzo dobry ruch. Razor Fang, Noctowl, nice. No to idealnie, to będzie gościu easy do pokonania. E, Dynamic Punch, sprawdź, czy na niego to zadziała, jesteś szybszy czy nie? A, Hyper Voice, dobra, to nas zmiecie. Machamp nie schodzi, ale mamy koleżkę, który sobie poradzi z nim. Rajczu, wybieram cię. Teraz jest koniec twój. Elektryczne ataki pokonują ptasie. Ptasiek jest rozjebany. Thunder, zakończ to, jesteś szybszy. Tak jest, Rajczu.
That's go poppin'. O kurwa, w dupce orzecha, ale to ci nic nie da. Reflect. Dobra, kończ to, Rajczu. Nie ma czasu na kurwę. Tak jest, mamy to, mamy zwycięstwo. Dwa B P zajebane, elegancko. Go, go, you, you've moved up in the ranks. You're now rank two. You earned the reward for moving up through the ranks. Zajebiście! Wyżej w rankingu jestem. Rare Candy i trzy B P. Dzięki, dzięki. Ej, a co to można za te B P kupić? A, jakieś itemki fajne. Dobra, walimy dalej. I want to battle. Beginner drugi poziom. Dwie, dwa zwycięstwa. Dobra, single battle. Kiedy wyspa z D L C? Niebawem, tylko porobiłem sobie troszkę tutaj walk. Źle wybrałem, nie dobra. Teraz weźmiemy sobie tak. Eee, weźmiemy Charizarda, weźmiemy Venusaura i weźmiemy Gengara. Done. Troszkę walk w Pokemonów porobimy se. O, mała dziewczynka będzie bita. Let's battle to decide, decide which one of us uh, the cutest Pokemon. Charizard kontra Księżyc z piernika. Dobra, not effective, Dragon Breath effective. Dobra, Dragon Breath musimy zaryzykować. Nie, dziesiątolatka nie ma szans. Odbi odbił mój atak, okej. Fight. Dragon Breath jeszcze raz. Ja pierwszy atakuję. Ty, on mu chuja robi tym, ja pierdolę. Co? Dobra, odpalam Dynamaxa, nie będę się pierdolił, ty. Dynamaxa na księżyc używamy.
Klamka siemanko mordko, kiedy spotkanie z fanami może by tak na dachu w Krakowie, tam obok procesora Intel Pentium, na którym grałeś w G T A pięć na ultra ustawieniach za czasów vloga pięć złotych.
Jak jest mocny, no nie wierzę, księżyc. Wpierdol od księżyca. Dzięki, byczku, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, kiedy to będzie. On jest, użyję Max Flare i tyle. Wiem, że nie jest nieefektywny, ale może więcej damage'u zada. O wiele lepiej damage'u zadało niż ten Dragon Breath. Mogę od początku tak atakować. Teraz mnie rozpierdoli, trudno. Okej, Charizard, wracaj. Chyba Gengara weźmiemy, bo zawsze, bo jest bardzo szybki. Może go rozpierdoli. Uh, Shadow Ball? Tak, Shadow Ballem mu zajebiemy. Tak jest, jest szybszy. Okej, świetnie. Lunatone został wyautowany. Zobaczymy, co teraz pokaże, co ona tam ma. Chyba też jakiś psychiczny jest. Tak, super effective. Shadow Ball, powtórz to. Reflekta używa. Ale to za malutko, zajebiście, mamy to. I Togekiss. I na niego chyba też mamy super effective, tak. Shadow Ball. W kurwę, muszę światło zapalić, bo już się ciemno robi. Light Screen. Co, co to jest ten atak Light Screen? Co on powoduje? Made the opposing team stronger against? Coś tam, coś tam. Czyli w następnym ataku będzie silniejszy, tak? Jeden strzał. Ulalala, jesteśmy słabsi, tracimy.
Chuj mi co on zrobił. Fight. Uh, Hex. Dawaj, jeszcze Shadow Ballem mu zapierdolimy. Prawdopodobnie teraz jak mnie zaatakuje, to jest po mnie. Dlaczego tracę, dlaczego tracę cały czas ten H P? Ale mi zajebał, ale nie skończył mnie, zajebiście. Dlaczego tracę H P? Aha, że mogę tylko używać już Shadow Balla do końca. No ale to wystarczy, by go pokonać. Saluto variato elo. Tak działa Encore, dobra. Dwa B P zarobione. Następna walka, lecimy. Dawaj ta wieża walk, może cały czas napierdalać te walki. Ja, Youngster Brand. Ulala, dobra, Flare Blitz leci mu, kurwa. Protekcik. Ma osłonę, czyli odbije mój atak. Odbił go, dobra. Fight, Flare Blitz jeszcze raz. Powinien zginąć po pierwszym ataku. That's how poppin', yeah. Sarena leży na łeb. Ubita. Hitmonlee, walczący, walczak. A, zatańczymy z nim? A nie, Air Slash jest super efektywny, dobra. Rock Slide, ulala. Kamienie są, oj, silne na mojego, na mojego smoka. Niestety odpada Charizard, wracaj. Co tu mamy? Wezmę Venusaura, mam pomysł, jak go ograć. Venusaur, dawaj, jesteś wolniejszy, ale dasz radę. Cyk. Chyba że zaczniemy Earthquake'iem, co? Earthquake, dawaj. Rock Slide, wytrzymasz? Wytrzymaj, wytrzymaj, zajebiście. A ty Earthquake. O kurwa, nie mogę się ruszyć, ja pierdolę. Dobra, Hyper Beam. Znowu Rock Slide. Wytrzymaj, wytrzymaj, dawaj, dawaj, teraz przypierdol Hyper Beamem. Yeah! Aj, wytrzymał, jebany cfel. Ale się leczymy. Okej, teraz tak, trzeba to przemyśleć. Używa Protekta. W takim razie Fight, Energy Ball, Rock Slide, to powinniśmy wytrzymać. Świetnie. I teraz skończ go Energy Ballem, Venusaurze. Świetnie, okej, mamy to. Jeden na jeden mamy teraz. Bo Venusaur teraz padnie po tym ataku na pewno. Rotom, co to jest kurwa Rotom? Co to kurwa jest? Earthquake. Hex, wytrzymamy czy nie? Nie wytrzymamy, dobra. Shadow Ball, Hex. Efektywny będzie na nas chyba. Co? Przegraliśmy! Ale jaja. That's a shame to see. We look forward to your next challenge. O cię chuj, ale nam najebał gostek. Ale jaja. W cipę dostać z Maćkiem z pierwszej A. Z czwartej A, przepraszam. Jo cię kręca. Dobra, wydupcamy stąd. Ośmieszyli nas. Dobra, wrócimy tu z mocniejszymi Pokemonami. Musimy jechać na stację jechać, jeśli chcemy jechać do tego nowego miejsca. Ale ja bym z chęcią, wiecie co, połapał Pokemony. Te wszystkie, które nam pra pa brakuje nam do Pokédexa. Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, brakuje nam sporo Pokemonów. Mamy jakieś te zimne, lodowe do złapania są. One są na Road dziesięć i tam musimy się udać. Na początku trzeba to porobić. Pokémon dziesięć. Tu jest, tutaj. Ta, lecimy tutaj Fly Taxi. I musimy połapać Pokemony. Najlepiej sobie wziąć takiego gościa, który będzie ich mógł usypiać. Venusaur. Złap Pokémon. I walczymy. Lodobrody, kurwa. Soplobrody niedźwiedź. Beatrice. Venusaur, wybieram cię. I, I know you can do that. Fight. Energy, energy, sleep powder. Uśpimy kurwę.
Podsypaliśmy go teraz. Koniecznie mogę go od razu go złapać. X, yy, X to jest Pokeball. Nest, Friend, Premier, Great, Ultra Bolek. Lecimy. Na fullu, myślisz, że złapię nam fullu Pokemona? Yeah! Easy! Dobra, pierwszy jest. Mamy niedźwiedzia złapanego. Widzisz, Pokémon jest updated. No, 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 nie chcę tego. Okej, mister Mime. Tego też musimy złapać. No te grafiki są przejebanie chujowe. Znowu, Venusaurę. Podsypujemy go prochem. Dobra. X, Ultrabalik. A, to jest dziecinnie proste. Rzucasz mu tą kuleczką, on śpi. O! Jeszcze raz, jeszcze raz. Czemu kurwo wyskoczyłaś jak śpisz? Kurwo! Co za śmieć jebany, przecież on śpi, to nie może wstawać, jebany cwel. Ah, no to Energy Balla mu zajeba, ale go Energy Ballem to go zabije przecież. O to chodzi, że go zabije, bo on za mocnego Pokemona, ty. Patrz. No i widzisz, kurwa, mister Mime zajebany. No właśnie, obijaj, ale czym obijaj? Muszę wziąć słabego Pokemona. Co mam najsłabszy tutaj? Gengara mam najsłabszego. Mam pomysł. Podsypię, lekko ubiję. Fight. Jest podsypany kurwiszon. Dobra, teraz zmieniam sobie Pokemonka. Coś to ma nieefektywne ataki na niego. Kurwa, wszystko mam super efektywne. Ja pierdolę. Ale pech. Dobra, rzucam jeszcze raz. Heal Ball, Friend Ball, Premier Ball. Może tym to rzucę, tym. Premier Ballem mu rzucę. Kurwa, od razu wyskoczył cwel. Ja pierdolę. Śpi jebana chujoza. Nie, muszę iść po słabsze Pokemony, no to jest bez sensu. Tak mogę w nieskończoność rzucać tymi Pokemonami. Dobra, jebać tego cwela. Wyjebane mam. Zaraz Master Balla w niego rzucę. Nie, to trzeba wziąć Pokemona na, na ten poziom po prostu. Luxury Ball. O, Luxury Ballem mu wypierdolę. Czarny, no. Raz. Nie, nerwy, nerwy, psycha mi siada, psycha mi siada, wypierdalam. No, każdy atak tu go może zajebać, no fight. Może Earthquake, ale Earthquake też jest super efektywny, no. Teraz mój usnął, ja pierdolę. Nie, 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 psycha sitting dzisiaj, psycha sitting. Run. Muszę iść po słabsze Pokemony. Tone map. Ja jebie. mister Mima nie możemy złapać. Dziewięciolatek nam wpierdala. Ośmiolatek nas w Fifie bije. Ciężki dzień, widzowie. Źle kupon postawiony. Oj, po wczorajszych sukcesach, no, ciężko się mu robi. Nie, na Pokemony to musi być kamerka wyłączona, majtki muszą być ubrane, siadasz i grasz. Checkboxes. Co my tu mamy? Gyarados, Rhydon, pięćdziesiąty trzeci level. Move. Za najsilniejszego Venusaura na razie. I jeszcze weźmiemy sobie Arcanine'a. Move za najmocniejszego Raichu. pięćdziesiąte levele. Wydaje mi się, że spoko. Może Gyaradosa. Move za Kinglera. Póki co takie słabe, żeby mieć na łapanie tych Pokemonów. Tak to będziemy ich rozpierdalać cały czas, to jest bez sensu, nie? Tylko, tylko psycha siądzie. Teraz w kurwę Ultrabali. A co nie ma tutaj? Repeat Ball? Luxury Ball? A co on tu nie ma tych? Ultrabale ma, dobra. czternaście. Dobra, lecimy tam z powrotem. Jak teraz mnie wkurwi, to idę grać w Countera albo kurwa w Lola. Tone Map, dobra. Jest mister... O, jakieś chujstwo. Dobra, tego też nie mamy chyba. Tego mam w Pokémon Go. Dobra, mamy Rhydona. On ma czterdzieści osiem, ja mam ten, super, okej. Teraz yy, załóżmy Take Down wezmę. Dobra, chuj ci w pizdę. Take down. Ten nie zrobił tego. Ja pierdolę, dobra, psycha rozjebana. Jeszcze raz take down. Ja nie mogę, nie mogę zaatakować tym atakiem jego, czy jak to jest, jak to wygląda? Ostrzy sobie pazurki, zwiększa swój atak. Dobra, świetnie. I teraz pokebolem cię kurwo walę na łeb. Ultrabolik na łeb. Yeah! Dobra, tak, Pokédex update, świetnie. Wysłałem do boksa, świetnie, nice. Teraz tego łapiemy, tą kurwę. Tan tancerkę zajebaną. Plecy bolą. Po dzisiejszych martwych ciągach trzeba się porozciągać. Dobra, fight. I znowu take down na niego. No i użył hipnozis. Ja pierdolę. Będzie spał mi teraz, kurwa, pięć rund. Dalej śpi, jeba, yy, zwariowany. Quick Claw miał? To zdejmę z niego to. Dobra, nie trafiłeś. Tak, za chwilę nam ro rozwali Rhydona. Dawaj, take down. Nie trafił, zajebiście. A nie dam się zdenerwować, nie dam, nie dam się wyprowadzić z równowagi przez tą grę. Dobra, wyprowadził się, kończę, gram w Countera. Idę grać w Countera. Nie, już mi się odechciało, serio mi się odechciało. Ja pierdolę. Jakim Pokemonem chciałbym być? Charizardem mógłbym być. Golemem, Rhydonem, Snorlaxem. Ciekawe pytanie. Ej, dalej mnie usypia. Arcanine'a w takim razie biorę. Nie, odechciało mi się totalnie już łapać tych Pokemonów, serio. No, nie wiem, może Extreme Speed, tylko żebym go nie rozjebał. Świetnie, dobra. Nie trafił. Lena Kudlińska, nie, zostań, będzie super streamek. <laughs> Zaraz będzie Counter Strike. Dobra, ostatni Ultra Ball, ale męczy ten Pokémon, serio, wymęczyło mnie to totalnie, seryjnie, zero przyjemności teraz mam, zero przyjemności. No naprawdę, zero przyjemności jest z tego. Czuję się, jakbym był w G T A pięć teraz, to w tym R P całym, tak się teraz czuję, na siłę. Chcę go tylko złapać i kończę z tym Pokémonami na dzisiaj. Pok- ja do Pokémonu muszę mieć psychę, muszę się rozłożyć, rozsiąść. Jak to jest możliwe?
Mamy go w końcu. No dzisiaj mam taki trening psychy, wiesz? Naprawdę. Nie, dzisiaj psycha nie jest dobra do Pokemonów. Muszę się wczuć w klimacik. Musi być wczutka w klimat. Tone map. Okej, baby. Dobra, Pokemony też na mnie siadły dzisiaj. Nie, do Pokemonów tak mówię, jak powtarzam się kolejny raz. To musi być, wiesz, to musi być rozsiąść się w majtkach, upoconym.